Firma Eco pięć Tech szykuje się do debiutu na rynku NewConnect. Co ma do zaoferowania inwestorom, jak również klientom? O tym w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. A moim Państwa gościem jest pani Alicja Gackowska, prezes firmy Eco pięć Tech. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wygląda na to, że w nowy rok wejdziecie z przytupem, bo debiut chyba na rynku NewConnect coraz bliżej. Kiedy można się go spodziewać?
Tak, dokładnie, już sami nie możemy się doczekać. Debiut przewidujemy na połowę stycznia, czyli już, już, już niedługo. Jest to wielkie wydarzenie dla naszej firmy i bardzo się cieszymy z tego powodu. Aktualnie czekamy na uchwałę z giełdy dotyczącą wyznaczenia dnia debiutu.
Pani prezes, niepisaną tradycją jest to, że debiutanci mają okazję przedstawić się w Parkiet T V, więc opowiedzieć o tym, co robią, i chciałbym, żeby też pani też, żeby nasza rozmowa też się od tego zaczęło. Czym zajmuje się tak naprawdę firma Eco pięć Tech?
<sighs> Jeżeli chodzi o naszą spółkę, to, to działamy w sektorze branży budowlanej oraz branży nieruchomości. Możemy wyróżnić główne, tak naprawdę trzy główne filary naszej działalności. Jest to PropTech, czyli Property Technology, opracowanie dokumentacji projektowych, a także nadzór nad inwestycjami budowlanymi. Jeżeli chodzi o PropTech, to zajmujemy się projektowaniem i implementacją projektowo wykonawczą innowacyjnych rozwiązań w obszarze PropTech. Ponadto skupiamy się na rozwoju działalności wykonawczej w tej dziedzinie, realizując nasze autorskie, technologiczne rozwiązania dla rynku nieruchomości, a także dla sektora branży budowlanej. Rozwiązania te wpływają przede wszystkim na energooszczędność oraz na ekologię, a także będą odpowiedzią na wyzwania, które tak naprawdę spowodowane są pandemią, które przy, która przyniosła nam pandemia. Jeżeli chodzi o opracowanie dokumentacji projektowych, to opracujemy wielobranżowe dokumentacje dla budownictwa, między innymi dla budownictwa komercyjnego, mieszkaniowego czy też infrastrukturalnego. Co jest takim istotnym elementem, to do projektowania w sektorze budownictwa podchodzimy w niekonwencjonalny sposób, wdrażając do dotychczas tradycyjnego modelu projektowego nowoczesne rozwiązania. Naszym Naszym głównym zleceniodawcą są jednostki administracji publicznej, ale są, także to, są to także inwestorzy prywatni. Mamy dość spore doświadczenie w projektach wojskowych. Posiadamy akredytację systemu bezpieczeństwa do przetwarzania informacji niejawnych o klauzuli zastrzeżone.
Jeżeli chodzi o ten trzeci filar, czyli jest to nadzór nad inwestycjami budowlanymi, nasza firma prowadzi doradztwo związane z przygotowaniem i realizacją inwestycji. Ponadto pełnimy funkcje nadzorujące prace budowlane. To tak w skrócie. <laughs>
Wspomniała Pani właśnie o trzech obszarach działalności Waszej firmy. Patrząc na obecną jakby sytuację Waszej firmy, który z tych obszarów jest kluczowy i, czy, i też od razu drugie pytanie, z którym z obszarów widzicie jednak największy potencjał do rozwoju?
Czyli jeżeli chodzi o potencjał do rozwoju, to zdecydowanie PropTech, który z roku na rok zyskuje na znaczeniu. I tak naprawdę do niedawna PropTech był zjawiskiem niszowym. Teraz jednak da się dostrzec jego wyraźny rozwój, który sprawia, że pojawia się coraz więcej pytań o praktyczne jego zastosowanie. I mając na celu za zastosowanie tego PropTechu, chodzi o ułatwienie codziennych czynności i tak naprawdę zwiększenie komfortu użytkownikom. Dzięki, dzięki coraz powszechniejszemu zastosowaniu tak naprawdę automatyki budowlanej poprawia się komfort życia oraz bezpieczeństwo mieszkańców domów i osiedli, a także użytkowników budynków o różnym przeznaczeniu. I mając, mając na uwadze aktualną sytuację na świecie i to, co działo się przez ostatnie dwa lata, bardzo to wpłynęło na rozwój nowych technologii, zwłaszcza jeżeli chodzi o innowacje w sektorze budownictwa. I dla nas jakby ten, dla nas PropTech to jest jakby tą, tę gałęzią, która jest, która, która będzie dla nas najbardziej rozwojowa. Jeżeli chodzi o dokumentację projektową również, bo widzimy, bo widzimy cały czas zapotrzebowanie na budowę nowych obiektów, co za tym idzie na projektowanie. Z racji tego, że mamy taką szeroką działalność pod kątem opracowania dokumentacji, to tak naprawdę to spojrzenie na nowe innowacje, nowe technologie jest zupełnie inne. Patrzymy bardzo, bardzo realnie i, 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 i to nie jest tak, że jesteśmy skupieni tylko na tych nowych innowacjach, tylko fakt, że mamy duże doświadczenie w branży budowlanej, pozwala nam przedstawić coś zupełnie innego, coś zupełnie, może nie zupełnie, coś praktycznego, ale innego i tak naprawdę dostosowanego dla, dla odbiorców, dla klienta, a to jest naszym głównym zadaniem, żeby, żeby dawać komfort, przestrzeń i przede wszystkim wygodę.
Mówiła Pani PropTech, ten rynek w Polsce raczkuje jeszcze, czy może już się rozwinął na tyle, że, że jest on warty zagospodar- zagospodarowania?
Może tak, jeżeli chodzi o, o sam PropTech, to jest to innowacyjny nurt w branży deweloperskiej i możemy powiedzieć tutaj, że od kilku lat naprawdę zyskuje na znaczeniu.
W Polsce widzimy coraz większe zapotrzebowanie na rozwiązania z tego sektora i, i tak naprawdę użytkownicy obiektów, tak jak już wspomniałam, oczekują innowacyjnych rozwiązań, które ułatwią im funkcjonowanie w danym, w danym budynku, podnosząc tym samym komfort i bezpieczeństwo. I na rynku widzimy widoczny, naprawdę bardzo wyraźny, przepraszam, postęp w podejściu do, do, do tego tematu, potrzebę zmian oraz chęć wdrażania innowacji. I tak naprawdę w odpowiedzi na te potrzeby widzimy coraz więcej rozwiązań z tego sektora. Jednak ten nasz rynek cały czas jest otwarty na, na to nowe i nowe i nowe rozwiązania. Porównując PropTech do rynku, porównując rozwój PropTechu na rynku zachodnim, to wiadomo, że no jesteśmy znacznie dalej od nich, jednak cały czas, cały czas dążymy do tego, aby im dorównać i mam nadzieję, że kiedyś, że kiedyś nam to się uda. Także reasumując, jak najbardziej, jak najbardziej rozwijamy się cały czas i jakby jeszcze długa droga przed nami i rynek stawia ogromne możliwości i myślę, że musimy to wszyscy po prostu wykorzystać.
Pani prezes, to jakie teraz projekty realizujecie, na czym się skupiacie i o jakich może, jak dużych kwotach mowa jest?
Bardzo ciekawe pytanie. Firma, obecnie firma realizuje kilkanaście projektów w zakresie opracowania wielobranżowej dokumentacji projektowej dla budownictwa infrastrukturalnego, komercyjnego, użyteczności publicznej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zawarliśmy umowy między innymi z Mazowieckim Zarządem Dróg Wojewódzkich w Warszawie na opracowanie dokumentacji projektowych budowy dróg na terenie województwa mazowieckiego i wartość tych tematów to ponad trzy miliony złotych. Ponadto nawiązaliśmy współpracę z Zarządem Dróg Miasta Krakowa na opracowanie koncepcji projektowych rozbudowy infrastruktury rowerowej, jeżeli chodzi o kluczowe elementy dla tego miasta, kluczowe, kluczowe ulice. Wartość tych umów opiewa na około milion trzysta tysięcy złotych. Podpisaliśmy również zlecenia na zaprojektowanie infrastruktury drogowej na terenie miasta Łodzi. Do tej pory naszym największym kontraktem, który jest w trakcie realizacji, już można powiedzieć, że na, na ukończeniu, jest to opracowanie dokumentacji projektowych wraz z pełnieniem nadzoru budowy drogi ekspresowej S pięć na odcinku Nowe Marzy-Bydgoszcz i wartość tego kontraktu opiewa na kwotę sześć milionów, sześć milionów złotych. Poza tą dokumentacją projektową świadczymy również usługi inżyniera kontraktu, tak jak wspomniałam wcześniej, na budowie kompleksu budynków mieszkalnych w Poznaniu, co też przekłada się na wzmocnienie naszej pozycji na rynku, a także na zdobycie większego doświadczenia. Łączna wartość obecnie realizowanych projektów, kontraktów to jest kwota przekraczająca dwadzieścia milionów złotych.
I pracujemy również nad przedsięwzięciami w dziedzinie PropTech. Ukończyliśmy pracę nad urządzeniem rejestrującym i współdzielącym dane. Jest to innowacyjny system monitoringu i analizy zużycia mediów. Działamy również z projektem będącym odpowiedzią na zagrożenia związane z pandemią. I tu jest z takich ciekawostek, to nasze rozwiązanie zostało dostrzeżone przez jury prestiżowego konkursu PropTech Festival dwa tysiące dwudziesty pierwszy i znalazło się wśród dziesięciu najlepszych innowacji dla nieruchomości.
No właśnie, wspomniała Pani o rozwiązaniu w czasach pandemii. Jak duży popyt jest na te usługi? Czy nie boi się Pani, że to jest takie chwilowa tylko moda? I, bo może, miejmy nadzieję, kiedyś pandemia ustąpi i świat wróci do normalności i może się okazać, że, że, ta, że popyt na tą usługę wcale nie będzie tak duży.
Powiem panu tak, że w ogóle się tym nie martwię. Tak naprawdę patrząc na to, co się dzieje aktualnie na świecie i jak pandemia wywróciła wszystko, mówiąc w cudzysłowie, do, do góry nogami i to, jakie są oczekiwania, oczekiwania klientów, oczekiwania użytkowników budynków, które tak naprawdę, jak już wspomniałam, cały czas wzrastają. Ja myślę, że, że możemy być spokojni i, i tak naprawdę te, tak naprawdę tak naprawdę to, to, to wszystko cały czas będzie nam potrzebne. Ta pandemia nie ustąpi. Może teraz ustąpi COVID, zaraz będzie jakiś inny odłam pandemii. Co chwilę, co chwilę coś się będzie działo i tak naprawdę te rozwiązania, roz-, zapotrzebowanie na te rozwiązania będzie coraz większe.
Mhm. Dużo w kontekście ostatnich wydarzeń rynkowych mówiło się chociażby o tym, o rosnących cenach energii, co oczywiście też ma wpływ na to, co się dzieje w branży budowlanej, na użytkowników budynków. Czy, czy dla Was to jest jakiś temat, który może być takim motorem napędowym biznesu? No bo przecież gdzieś tej energooszczędności zacznie się szukać.
To dopiero się okaże. <laughs> Wiem, planowane podwyżki cen energii zdecydowanie mogą wpłynąć na poszukiwania rozwiązań, które umożliwią monitorowanie zużycia energii oraz jej optymalizację. I tutaj idealnie wpisuje się nasz produkt, którego celem jest pozyskanie szczegółowej wiedzy na temat funkcjonowania budynku oraz instalacji technicznych oraz możemy powiedzieć proces oraz, oraz wsparcie w procesie wnioskowania, czyli mam na myśli nadzór, diagnostykę, optymalizację. I dzięki powiązaniu danych dotyczących zużycia mediów i ich analizy możliwe jest również aktywne wpłynięcie na pracę urządzeń lub instalacji, co w konsekwencji wpływa na koszt zużycia energii. I tym naszym produktem, może powiem jedno zdanie, jest właśnie M C A, które przeznaczone jest do, przeznaczone jest do lokalnego zbierania, rejestrowania i analizy danych pochodzących z urządzeń przynależnych do jednego konkretnego budynku.
instalacji lub rozdzielni, a także prezentuje wyniki tych analiz. I, i co jest ważne, jest to urządzenie autonomiczne, które umożliwia archiwizację, przetwarzanie danych oraz prezentację wyników i analiz.
Pani prezes, rynkiem zbytu dla Was dzisiaj jest przede wszystkim Polska, czy może myślicie też bardziej o rynkach zagranicznych?
Aktualnie, aktualnie jest to Polska, ale jak najbardziej myślimy o ekspansji na rynki zagraniczne, głównie na rynki zachodnie. Więc wszystko przed nami. Proszę trzymać, proszę trzymać kciuki.
To jest perspektywa dwa tysiące dwudziesty drugi, czy trochę dalsza?
dwa tysiące dwudziesty drugi i dalsza. Tak naprawdę rozwój, rozwój, przede wszystkim rozwój. Mamy niesamowitą, niesamowity zespół, niesamowitą drużynę, która tak naprawdę tworzy to wszystko. Są to młodzi, kreatywni ludzie, którzy mają głowy pełne pomysłów i którzy tak naprawdę chcą tworzyć dobre rzeczy, które pomogą w funkcjonowaniu, ułatwią to funkcjonowanie. Więc ja myślę, że to jest perspektywa nie tylko na dwa tysiące dwudziesty drugi, ale także na kolejne lata.
Pani prezes, lada mo-
Myślę, że giełda, przepraszam, <laughs> przepraszam.
Proszę, proszę.
Myślę, że tak samo debiut na NewConnect pomoże nam w tym, tak, że tutaj będziemy też spółką transparentną, będziemy bardziej rozpoznawalni w branży, a o to nam, o to nam też chodzi.
No właśnie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak jak wspomnieliśmy na początku, zapewne zaczniecie z przytupem wejściem na rynek NewConnect. A jakby Pani miała nakreślić wizję Waszej spółki za kilka lat, gdzie Wy chcecie być?
Powiem tak, <laughs> chcielibyśmy być spółką naprawdę rozpoznawalną, jeżeli chodzi o, o PropTech i branżę, branżę budowlaną. Chcielibyśmy odznaczać się naprawdę jakością. Myślę, że odznaczamy się jakością, ale jeszcze większą jakością tak naprawdę i, i, i bardzo dobrymi ro-, rozwiązaniami. Chcielibyśmy być po prostu tak, chcielibyśmy przodować na, na tym rynku i to jest jakby takie główne nasze założenie.
Na razie jednak czekamy na debiut Eco pięć Tech na rynku NewConnect. Pani prezes, bardzo dziękuję dzisiaj za poświęcony czas.
Dziękuję również. Było mi bardzo miło i jeszcze chciałam powiedzieć na początku, ale wszystkiego dobrego w nowym roku.
My również życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku, udanego debiutu, no i żeby te plany dalekosiężne też się spełniły. Jeszcze raz, Alicja Gackowska, prezes firmy Eco pięć Tech, była gościem Prosto z Parkietu. Pani prezes, jeszcze raz bardzo dziękuję i przypominam, że kolejny program Prosto z Parkietu jutro o godzinie dwunastej.